To jest niezłe, nie? Tyle update'ów już wyszło. Dalej nie można zrobić, żeby kierownica się kręciła. <laughs> A mama nie mówiła, żeby nie bawić się petardami, zwłaszcza po pijaku? Nie, mina! Kurwa! <laughs> O, ale fail. Ups, są w stanie szybciej. <laughs> Będzie problem. Albo i nie. <laughs> Enlisted, enlisted, enlisted.
Co to kurwa jest?
Tak sobie mniej więcej pomyślałem, jak pierwszy raz usłyszałem o tej grze, że jakoś dziwnie się nazywa. I o ile Call of Duty można tłumaczyć oczywiście jako wezwanie do służby, co ma sens jak najbardziej, to z kolei z tym słowem przyznam szczerze, że spotkałem się pierwszy raz. Wujek Google tłumaczy owe słowo jako zaciągnięty i bynajmniej nie chodzi tutaj o zaciąganie się tym, co myślicie, bądź zaciąganiem kobiety do lasu w celu zaprezentowania jej swojej brzozy. Dobra, może niekoniecznie brzozy, bo Tupolew lubi to. Wszakże zaciągnąć do woja też się można, zwłaszcza w dzisiejszych czasach słowo zyskuje na znaczeniu, ale dość już pieprzenia farmazonów o nazwie. Gierka równie dobrze może się nazywać Paralytic Bot War i nie będzie to miało większego znaczenia. Gra nie jest nowa, bo tworzona jest od kilku dobrych lat, ale że jest stale rozwijana przez twórców i stale dodawane są różne rzeczy, uznałem, że warto jej poświęcić trochę czasu. Zatem o czym właściwie jest ta gra? Zaraz. Sowieci, naziole, Angole bądź Amerykańce, zaciągać się, mundury, ludzie, wybuchy, pojazdy. O, to chyba będzie jakaś napierdalanka w klimatach drugiej wojny światowej. I tak w istocie jest. Mamy tutaj cele do wysadzenia bądź przejęcia, wszystko zależy od trybu gry. Ale w tej grze cele są drugorzędne. Takie przynajmniej odnoszę wrażenie, a gram w tę grę dobre kilkaset godzin. I tak wszystko sprowadza się do wycinania jak największej ilości graczy bądź botów. No właśnie, botów. To, co odróżnia Enlisted od wielu innych tytułów, to m.in. prowadzenie swojego oddziału. Wcielamy się w postać jednego żołnierza i wydajemy proste rozkazy typu wynieś, przynieś, pozamiataj. No a właściwie to po prostu rusz dupę za mną albo udaj się w dany punkt. W każdej chwili możemy zmienić się w innego żołnierza z naszej drużyny, szczególnie przydatne jak wojak, którym gramy, już wącha kwiatki od spodu albo za chwilę zacznie je wąchać.
Taka mechanika może się podobać, bo wnosi trochę świeżości do FPS-ów lub wręcz przeciwnie. Odpychać jak magnes o tych samych biegunkach, znaczy biegunach. I choć boty sztucznie przez to zapełniają mapę, to jednak zawsze rozgrywka sprawia wrażenie bardziej żywej. Żywej, choć resztą żołnierzy kierują boty. To się niby może wykluczać, ale okazuje się, że wcale tak nie jest. A, ty nie żyjesz, tak? Okej. Już na pewno. Dla pewności. Wystarczy wbić na serwer z trybem samotnych wojowników. Tam kierujemy tylko jednym żołnierzem i pozostali gracze również, czyli nie ma botów. I co się okazuje? Że rozgrywka strasznie zwalnia i z rzeźni wojennej robi się rozgrywka taka trochę paintballowa. Kampa kampę pogania, na tę kamperiadę bez snajpy nie podchodź. Robiłem kilka podejść do tego trybu, ale za każdym razem się od niego odbijam i nie chodzi tutaj o to, że jak sami gracze to od razu dostaję mocny wpierdol. Tak oczywiście też tak bywa, ale zdarza się to także w normalnym trybie z oddziałami. Po prostu gra ewidentnie została zaprojektowana, aby grać w trybie oddziałów. Raz, że takich serwerów samotnych wojowników jest bardzo mało, a druga sprawa, że w większości są to serwery po prostu customowe. Normalnych serwerów, gdzie jest choć kilku graczy, policzyć można na palcach jednej ręki albo nogi, jak kto woli. I wiecie, jakoś nie jara mnie, jak po mapie razem biegają Sowieci i Amerykańcy, którzy nawalają Szwabów. Realia historyczne wtedy kompletnie idą sobie w pizdu. A to jest właśnie między innymi jedna z rzeczy, za którą cenię Enlisted. Nie ma tutaj jakichś zjebanych futurystycznych kolimatorów i celowników, ani biegających wszędzie piszczących kobiet jak w pewnych nowszych produkcjach, które wręcz są przegnite poprawnością polityczną. Nie mam nic do kobiet, ale kurwa, szanujmy się, okej? Jak większość postaci biegających po polu walki to baby, to hello, coś chyba poszło nie tak. Czy na drugiej wojnie światowej tak było? A no nie, nie było. Pamiętam to jak dziś, a byłem wtedy 3 poprzednie życia wcześniej. Owszem, zdarzało się, że kobiety walczyły na froncie, ale raczej nie w regularnej armii, tylko bardziej w formie na przykład powstania. Kobieta zajmowała się ogarnianiem całego tego wojennego chlewu, który narobili faceci. Czyli na przykład, wiecie, zbieranie flaczków na zupkę dla męża. Swoją drogą szkoda, że nie ma swastyk. To oczywiście mówię tylko i wyłącznie w kwestii realizmu. Okej, zejdźmy już z tej wszędobylskiej poprawności politycznej, która wylewa się z telewizorów na prawo i lewo. Grafika. Gra wygląda ładnie, ale dupska to na pewno nie urywa. Ogólnie jest okej. Na początku mogą tylko wkurzać te oczyjebliwe kolorki o dość dużej saturacji, zwłaszcza w kampanii w Normandii. Od razu widać, że w grze maczali palce misie od War Tindera, znaczy War Thunder. Widać to także po interfejsie.
Animacje nie powalają i to trzeba przyznać. Żołnierze ruszają się jak aktualny prezydent Stanów Zjednoczonych, czyli wiecie sami, jak to wygląda. Jakby ci ktoś kija do dupy włożył. I choć są sztywni jak pal Azji, to jednak całkiem ładnie skaczą i się podciągają. Ezio Auditore da Firenze jest dumny. Optymalizacja jest całkiem w porządku. Na moim drewnianym kompie spokojnie przekraczam 100 FPS-ów i nawet dochodzę do limitu odświeżania mojego monitora, czyli 144 Hz. Czasami coś chrupnie i dropnie FPS-y jak gówno do klopa, ale to zdarza się, jak ktoś nie potrafi strzelać i wspomaga się artylerią, która robi dużo boom. Inteligencja botów jakiś czas temu była na dnie, teraz już trochę unosi się nad dno. Niestety często wojacy stoją jak totalne zjeby, dając do siebie strzelać jak do kaczek. A czasami odwrócą się w trochę nienaturalny sposób i jebną cię w czerep. Niekiedy dobiją przeciwnika, którego my powaliliśmy, albo nawet po prostu go odstrzelą. Z tym bywa strasznie nierówno, ale ogółem są tępe jak moje noże w kuchni. No, trzeba by je naostrzyć. To może ja naostrzę noże, a twórcy naostrzą umysły AI. Dobry deal? A tak serio, to jest z tym coraz lepiej i widać postępy, ale nadal są w tym aspekcie duże braki. Dźwięki w grze są całkiem fajne, czuć dzięki temu klimat wojenny, raczej w tej kwestii nie ma się do czego przyczepić. Demolowania otoczenia raczej nie uświadczymy. No, Battlefield to zdecydowanie nie jest, ale małe obiekty można zrównać z ziemią, czy rozwalać okna, drzwi, stoły i takie tam pierdoły. Nic wielkiego. Czasem czołg potrafi się przyblokować o jakieś byle małe gówniane drzewko i to potrafi zirytować.
Surprise, motherfucker.
Feeling strzelania z broni osobiście uważam, iż jest świetny i jest jednym z najmocniejszych punktów Enlisted. I to serio, tutaj nie robię sobie jajec. Czuć, że broń efektywnie, a często i efektownie odbiera życie. Do niedawna jeszcze był problem z balansem i na przykład pistolet maszynowy kosił wszystko, ale teraz widzę również poprawę w tym aspekcie i bronie są bardziej wyrównane między sobą. Śmiało można kosić wrogów za pomocą karabinków bolt action czy pistoletów maszynowych, miotaczy ognia bądź cięższych karabinów maszynowych. Szczególnie strzelając full auto z tych ostatnich, ręce się trzęsą wojakowi jak naszemu papieżowi JP II.
Do dyspozycji mamy różne klasy żołnierzy. Są to m.in. strzelcy, szturmowcy, snajperzy, inżynierowie czy radiooperatorzy. Inżynier może stawiać różne konstrukcje jak worki z cementem, działa flak czy też respawn pointy. Wszystko to robi za pomocą swojego magicznego młotka z Castoramy. Są także fryzjerzy, I mean fizylierzy. Ci ostatni korzystają właśnie ze wspomnianych wcześniej maszynówek. W zasadzie to fizylier ma coś z fryzjera, bo zamiata przeciwników jak fryzjer włosy z podłogi. Są jeszcze piromani, którzy latają z miotaczami ognia i podpalają styrtę.
Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala.
Do tego oczywiście jeszcze dochodzą czołgiści i piloci. Także jest tego trochę. Za wykonywanie misji dziennych i tygodniowych zdobywamy kupony lotto, które możemy wymienić w najbliższej kolekturze na broń, wyposażenie żołnierzy bądź ich szkolenie. Dostajemy je także za logowanie się do gry, ale tutaj z jednym zastrzeżeniem. Kupon za zalogowanie się danego dnia wpada jako nagroda za wykonanie misji, więc nie dostajemy go za darmo. Za darmo to umarło, pamiętajcie. Swoją drogą dość ciekawy system. Wiecie, jak już się logujesz i chcesz nagrodę, to może strzelisz rundkę i wykonasz jakieś zadanie. Nie wiem, jak to jest odnośnie resetowania się tych nagród, gdy nie logujemy się na przykład ileś dni, ale mi się zdarzyło, że chyba nie zalogowałem się 2 albo 3 dni i no ciąg nagród mi nie przepadł. Enlisted jest grą darmową, więc oczywiście oferuje mikropłatności. A jakże, pamiętaj, co mówiłem przed chwilą. Możemy kupić konto premium, które przyspieszy nam levelowanie kampanii i oddziałów, żołnierzy, czy odblokuje 2 kolejne sloty na oddziały. Nie ma to jak strzelać do ludzi z broni przeciwpancernej. Albo do botów w sumie. A to już nie ma drugiej szansy. Od razu instant dead. Aj, ale dostał. Na pewno te dwa dodatkowe sloty mogą przydać się później, gdy odblokujemy inne oddziały i pozwoli to tym samym na bycie bardziej elastycznym. Ale by miało to jakiś diametralny wpływ na rozgrywkę, to nie widzę tego w ten sposób. Chociaż jestem ślepy, więc kto wie. Ponadto możemy kupić przepustkę bojową i to ostatnio jest bardzo popularne we wszelakich grach, więc chyba wiecie, o co chodzi. Grasz i zdobywasz nagrody, ale dostajesz ich więcej, gdy masz właśnie przepustkę. Dzięki temu możesz też wykonywać 9 misji dziennych, a nie 3, co oczywiście przyspieszy postępy w zdobywaniu nagród z przepustki. Aczkolwiek tutaj ciekawa rzecz, bo dochodząc odpowiednio daleko w danym sezonie zdobędziemy walutę premium, która de facto sprawi, że odzyskamy to, co włożyliśmy w dostęp do przepustki.
Można także kupić oddziały premium i tutaj już nawet pomimo mojej ślepoty śmiem stwierdzić, że to już daje jakąś przewagę. Sam zdobyłem podobny oddział poprzez niedawny event i muszę przyznać, że to całkiem dopakowani żołnierze z niezłym sprzętem. Aczkolwiek wszystko to można zdobyć poprzez samo granie. O tyle, że grindu to ja tutaj widzę tyle co w koreańskim MMO, ponieważ każdą kampanię levelujemy oddzielnie. Ba, nawet każdą stronę konfliktu ekspimy osobno, czyli najlepiej to od razu usiąść na kiblu z laptopem i podłączyć się pod kroplóweczkę. I to jest wtedy real hard player. Nie wspomniałem jeszcze nic o mapach, a te są wykonane naprawdę znakomicie. Mamy aktualnie dostępnych 5 kampanii rozgrywanych na różnych frontach, z czego na każdą taką kampanię przypada nawet kilkanaście map. Muszę przyznać, że to naprawdę imponujący wynik. Może nie jest to rewolucja, ale rzeczą, która mi się bardzo podoba, to to, że raz na tej samej mapie jest pogoda słoneczna, a innym razem leje jak z hydrantu. W kampanii Bitwa o Moskwę jest mapa, w której jest las i tam mgła raz jest gęsta jak w Smoleńsku, a raz opada podczas bitwy. Podsumowując, gierka fajna na odstresowanie się i odmurzenie. Nie ma tutaj za dużo teamworku, więc też raczej nie wyzwą cię od zjeba, bądź nie będą głosować za kikiem, ponieważ gdzieś dałeś dupencję. No przecież nie myli się ten, co nic nie robi, prawda? Po prostu family friendly content, zupełnie jak ten materiał. Enlisted jest ciągle w fazie przedpremierowej, jak to ładnie twórcy określili. Ja bym określił tę fazę jako faza niedojebania z nadzieją na dobrą grę. Widzę, że twórcy stale coś usprawniają i łatają bugi, więc być może część z rzeczy, które omówiłem w materiale, mogą już nie mieć miejsca. Twórcy nie próżnują, a niestety przez covidziątko publikacja tego materiału trwa znacznie dłużej niż miała trwać. Gra jest za darmo, więc co stoi na przeszkodzie, aby ją sprawdzić? Rusza nawet na dosyć drewnianym kompie, więc tym bardziej. U mnie działa. i7 trzeciej generacji kłania się po same kule. Generalnie ja ze swojej strony polecam ją sprawdzić i szczerze mówiąc ciągnie mnie do tego tytułu jak muchę do gówna. Na jak długo to się jeszcze okaże. A na koniec dodam jeszcze, że na podstawie Enlisted wyszedł taki oto dziwaczny Battle Royale, który w sumie wyszedł jako gierka trollingowa trybu Battle Royale. Zwie się Cursed Forward. A może odwrotnie, w sensie tamto wyszło najpierw? W sumie to cholera wie. Dzięki i pozdro 600 albo i 500 plus.